Kochane, kochane, menopauza, co o niej wiemy? Co możemy powiedzieć? Potliwość, bezsenność, rozdrażnienie, wybuchy gorąca. A czy ktoś więcej nam o tym może powiedzieć? Czy coś może nam w ogóle pomóc? Takie pytania dostajemy od naszych klientów. No właśnie. I tutaj wychodzi nam naprzeciw firma Organic Life z suplementacją. Właśnie dla Was został stworzony ten oto suplement Shatavari, która została stworzona, aby wspierać dojrzałe kobiety, które chcą poczuć się dobrze w swoim ciele, chcą żyć pełnią życia. A dodam, że synergicznie dobrane ekstrakty botaniczne przynoszą ulgę i poprawiają komfort życia. Czy jesteście zainteresowane? To z całego serca, dla Waszego dobrego samopoczucia polecam ten suplement Shatavari. Zapraszam do kontaktu, a dodam, że mamy klientów, klientki, które cierpiały też na bezsenność, miały problem ze snem i właśnie ten suplement Shatavari, pomimo tego, że nie mają problemów z menopauzą, bo jeszcze są przed, to jednak on pomógł i uregulował ten sen. I nawet jedna klientka powiedziała, że ma takie kolorowe